Współbracia oblaci, nasi kochani przyjaciele, dobrodzieje, misjonarze oblatów, którzy kroczycie z nami ścieżkami misyjnymi tu w Polsce i poza jej granicami. Bóg zesłał swojego Syna, aby za nas umarł, ale również aby zmartwychwstał. I pozdrawiamy tu z tego pięknego sanktuarium świętokrzyskiego, gdzie w sposób szczególny przeżywa się Triduum Paschalne i w sposób szczególny przeżywamy zmartwychwstanie Chrystusa. Moi kochani, życzenia dla nas wszystkich, abyśmy stali się przyjaciółmi Jezusa Chrystusa, abyśmy stali się przyjaciółmi Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego. Myślę, że On powinien być tym naszym przyjacielem. Tak jak był przyjacielem naszego błogosławionego Józefa Cebuli, który dążył do świętości, ale mówił w sposób prosty. Mówił najpierw, że trzeba być zwykłym człowiekiem, otwartym na miłość Boga, a potem można dążyć do świętości. Potem można być tym, który naśladuje Chrystusa. I tego naśladowania Chrystusa zmartwychwstałego z całego serca życzymy, dziękując Wam za wszelkie dobro, współbraciom za ich zaangażowanie, a wszystkim naszym dobrodziejom, przyjaciołom misji, tym, którzy nas wspierają. Błogosławionych świąt. Alleluja! Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał.